Połowa sierpnia już za nami, my kolejny raz spotykamy się w Karczmiskach, część projektu Malinowe Factory sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przede mną, za mną, wokół mnie lekki bałagan, bo jesteśmy na plantacji maliny przeznaczonej na zbiór letni i jesteśmy w trakcie zabiegów czyszczących. Wokół mnie pędy, które były, które owocowały. Na części możemy znaleźć jeszcze owoce, ale nie ma się co tym kusić, to musi być wszystko wyczyszczone jak najszybciej, żeby jak największa siła szła w te nowe pędy, które będą owocowały w przyszłym roku. To one muszą być teraz zadbane i podczas tego zabiegu czyszczenia na plantacjach maliny letniej warto zwrócić uwagę na kilka aspektów. Po pierwsze, te pędy, które usuwamy, one muszą być wywiezione z plantacji, żeby nie stanowić rezerwuaru chorób i szkodników, ale też patrzmy na to, co na nich jest tak naprawdę. Czy tam mamy do czynienia z dużym potencjałem szarej pleśni yy, gdzieś na owocach, yy, czy mamy tam też problemy chociażby z przędziorkami, czy też yy, szpecielem. Yy, tutaj na Lubelszczyźnie opadów ostatnio nie brakowało, lipiec obfitował w deszcze, początek sierpnia to też, yy, też ciągłe opady. Na Mazowszu północnym czy też środkowym tego deszczu widzieliśmy może kilka milimetrów, a większe opady widzieliśmy chyba dopiero w maju. Także ta presja chorób była dużo, dużo, dużo większa w tej lokalizacji. To, na co należy zwrócić w tym momencie uwagę, to na pewno zdrowotność pędów, szczególnie podstawy pędów. Tutaj przez ostatnie miesiące mieliśmy mnogość masy zielonej, był zawsze problem z opryskaniem. Widać też, że powstały różnego rodzaju uszkodzenia, spękania, czy to mechaniczne, czy też przez zbyt szybki wzrost. Tu wszędzie można dochodzić do infekcji szarej pleśni, czy później zamierania pędów. Tuż po takim czyszczeniu powinny być oczywiście wykonane zabiegi czyszczące. Mogą być to produkty miedziowe, mogą być, może być to później coś opartego na pirmetanilu, czyli chociażby pyrus jako substancja bardziej wgłębna, bardziej zapobiegawcza. Ale ważne, żeby to wykonać możliwie jak najszybciej, szczególnie w momentach, kiedy mamy do czynienia z opadami. Tu mamy akurat plantację ściółkowaną tkaniną, więc nie ma problemu z chwastami, ale tak jak tutaj wspomniałem, pada. Tutaj akurat pada, więc pojawia się, pojawia się mnogość zachwaszczenia. W dużej mierze są to również chwasty jednoliścienne, takie chociażby jak chwastnica jednostronna, która przy takich wysokich temperaturach błyskawicznie się rozrasta. Także stosowanie graminicydów takich jak Select Super powinno być w tym momencie standardem na malinach letnich, czy też ewentualnie na malinach jesiennych, które są jeszcze przed, przed zbiorami, ale chcemy, te pęd, chcemy maksymalnie ograniczyć zachwaszczenie, tak żeby później podczas zbiorów było łatwiej, a tutaj w malinach letnich tak, żeby jak najwięcej energii z gleby mogło być kierowane później do pędów. Obserwując pędy letnie, pomyślmy o tym, co tak naprawdę jest naj, naj, najważniejsze. W przyszłym sezonie kwitnienie, później owocowanie będzie nam się zaczynało od wierzchołka pędów. Czyli w tym momencie warto, żeby te pędy powoli kończyły wzrost, żeby tu już było zdrewnienie, bo gdzież one będą nam tam wychodziły na trzy metry.
Więc w tym momencie nawożenie doglebowe powinno być już pożywką wygaszającą wzrost. Również jeżeli mówimy tutaj o nawożeniu dolistnym, też powinny być to produkty, które są skierowane na budowanie suchej masy, głównie produkty oparte na potasie, również wapń, żeby budować tą masę pędów. Ale przy tych saharyjskich upałach, mimo tego, że pada, mamy też do czynienia z różnego rodzaju fizjologicznymi stresami, uszkodzeniami, szczególnie jeszcze na plantacjach, gdzie mieliśmy do czynienia z, z obecnością przędziorka. Czasami te liście potrafią być w słabej kondycji, bądź też mają jakieś objawy stresów, tutaj przebarwienia, czy to fioletowe, czy to białe. Warto pomyśleć o zabiegach takich chociażby jak Asahi. W tym momencie, gdzie będzie to produkt, który może nie stymuluje, nie stymuluje nam tego wzrostu wegetatywnego, ale pozwoli utrzymać zieleń liścia jak najdłużej, tak żeby te pąki, szczególnie te młode tutaj na, na wierzchołkach pędów, były jak najlepiej odżywione. Co jeszcze ważne, wiele malin w naszym klimacie, w naszych warunkach jest uprawiane gdzieś między innymi uprawami sadowniczymi, gdzie mamy do czynienia z różnego rodzaju motylami zwójko, zwójkówek, różnych gatunków, tutaj nie skupiajmy się na tym, których, kolej, których szczególnie, ale w tym momencie one też potrafią atakować liście i wykonanie zabiegu teraz, późnym latem, wczesną jesienią, będzie zmniejszało potencjał tego szkodnika na sezon kolejny, chociażby na okres wiosenny, na okres maja, czerwca, kiedy my mamy tutaj zbiory i nie, i nie chcemy specjalnie ingerować w, w populację tego szkodnika jakąś mocną chemią. W tym momencie ja polecam produkt Xentari, czyli produkt oparty o naturalną toksynę, który można spokojnie mieszać sobie z różnego rodzaju fungicydami, bo tam nie ma żadnego żywego organizmu, ale jest spokojnie skuteczny i bezpieczny i w tym momencie taki zabieg zmniejszy nam również presję zwójkówek na sezon kolejny. To, że stoimy akurat w tym miejscu i że te pędy są tak wyrośnięte, to nie tylko zasługa odpowiedniego nawożenia czy tych deszczów. Jest to plantacja, w której są prowadzone doświadczenia z basamidem, czyli odkażaniem gleby, fumigacją przed założeniem plantacji. W tym miejscu był ten produkt stosowany, o jego stosowaniu, o jego skuteczności i też tego, jak wygląda ta plantacja tej nowej w Polsce odmiany Cascada Harvest, która chyba jest tutaj jedną jedyną, czy też na pewno jedną z pierwszych lokalizacji w Polsce, a na pewno produkowanej w takim, w taki sposób z celem zbioru kombajnowego. Będziecie mogli Państwo się przekonać już we wrześniu na finale Malinowego Factory dwa tysiące dwudziestego trzeciego i myślę, że te basamidowe rozwiązania sprawdzą się w tej intensywnej produkcji jagodowej.